Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób reaguje administrator dowolnej grupy na Facebooku, jeżeli ma sytuacje takie, że jakiś członek grupy nie przestrzega ustalonych zasad w grupie panujących, najczęściej opisanych w opisie grupy lub też poście przypiętym albo w jakimś pliku. Tak jak widzicie, tutaj jest i w opisie, na tej przykładowej grupie i wszędzie. I przykładowy teraz jakiś użytkownik może nam zgłosić post, który narusza regulamin, tak jak w tym wypadku. Tutaj mamy naruszony i regulamin jest jawno naruszony, reklama, ten człowiek tutaj, ten użytkownik zareklamował jakąś stronę, co wykonuje, nie dotyczy to w ogóle treści grupy, czyli tego miasta, nie jest to też odbiór osobisty, nie ma tu żadnych informacji, tak więc czysty spam. I w tym momencie administrator może zareagować w bardzo prosty sposób, czyli usunąć użytkownika, jego posty, no i ten użytkownik już tej grupy nie zobaczy. No, po prostu złamał regulamin, pewnie skacze po różnych grupach i wykorzystuje potencjał grup do swoich biznesowych celów. Tak samo użytkownicy, którzy po prostu dodają posty, mogą być niezgłoszeni przez innych, ale administrator może samodzielnie danego użytkownika po prostu usunąć z grupy, zablokować. I dodatkowo jest tutaj jeszcze czynność pewną, którą administrator, jeżeli ma więcej grup, może wykonać, ta na samym dole, czyli może zaznaczyć inne swoje grupy, tak żeby też użytkownik został usunięty z nich. Tak więc warto przestrzegać regulaminów na grupach, bo nagle się może okazać, że na jednej grupie celowo łamiemy regulamin, nie czytamy ustalonych reguł, no i wylatujemy z kilku grup naraz, tak jak w tym przypadku. Z mojej strony to tyle i zachęcam wszystkich do zapoznania się z regulaminem każdej grupy. Trzymajcie się, cześć!